Witam ponownie. Nadal znajduję się w Radomiu. Ulica Warszawska 141. Jest tutaj sporo komisów samochodowych. Zapytałem sprzedawcę obok w budce, jak złapać kontakt do tego sprzedawcy. Ani nazwy, ani numeru telefonu. Powiedział, niech sobie widzowie wyszukają Forda Kugę w Radomiu w tym kolorze. Tam będzie pewnie podany numer kontaktowy. Jeżeli jakaś bryczka z filmu im się spodoba, niech dzwonią pod ten numer. Takie, słuchajcie, jaja. Przynajmniej ceny, opisy są podane. Nie tak jak na niektórych handlach w Niemczech. Łapeczki, komentarze mile widziane. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Zbieramy kasiurkę na paliwko dla Nygusa. Na takie właśnie wypady. Kuga dosyć ciekawa. Ładny kolor, oponka Barum. Muszę wam powiedzieć, Kugi jeszcze w tym kolorze nie widziałem. EcoBoost, czyli raczej w benzynie. Znowu słońce wychodzi. Będzie waliło po oczach, półskóra. Skrzynia automatyczna. Zobaczmy, jaki to ma silnik, ile ma to kosztować. Cena 65 900, przebieg 152, 1.5, 182 konie. Czterocylindrowy EcoBoost. Wołowina 57 900, rok 15 V60. 163 konie, 2.4, 227 przejechane, rok 15. Skrzynia automatyczna. Ma tutaj dosyć ciekawe samochody. 45 900 Hyundai, rok 16, 160 przejechane, 1.0 turbo, 120 koni i 20 w wersji Active.
Skóra w środku. Skrzynia manualna szósteczka. Brązowa deska rozdzielcza. Powiem Wam, rzadko się spotyka w wersji Active z tymi nadkolami. E61. Coś jej tutaj troszeczkę dupa oklapła. Półskóra automat. Lecimy z tymi sprzętami. Nie ma czasu na pierdoły. 35 900, rok 10. 2 litry 177 koni, diesel 258 przejechane. Różne opinie krążą o tych silnikach 177 koni. BMeczka, piąteczka, 381 koni. 3 litry diesel 97 900, 197 przejechane, rok 12, seria M550D. Na skórach panorama, mocarna F11. Niewiele tego wyprodukowali. Kolejna BMA, też w białym kolorze. Skóra, skrzynia automatyczna. Muszę się tutaj przepychać. Na szczęście dzisiaj nie jest upalnie. Fajnie mi się nagrywa. 69 900, rok 12. 530 X-Drive. 206 przejechane, 258 koni. 44 900 X trójeczka, rok 7. 252 przejechane, 3 litry diesel, 272 konie. Czekaj, Nygus, wróć, pomyśl. Chyba to jest benzynka. Wprowadziłbyś widzów w benzynie. Skóra taka brązowawa. Właśnie się zastanowiłem, nie dojrzałem tutaj na kartce. 286 koni musiałaby mieć, jakby była <clears throat> biturbo w dieselku.
Można się zagalopować. Tym bardziej, że lecę dzisiaj, nie wiem już, który filmik z rzędu dla Was. Wypuściłem się, więc lecę. 53 900, 2 litry turbo, 200 koni, 150 przejechane, rok 11, Galaxy. W benzynce. Nie wygląda źle. Ładny kolorek. Fotele półskórzane. Skrzynia automatyczna. Ładna oponka. C-Max, Espace, Espace, Espace. Akurat mi prosto w paszczę znowu wieje. Skrzynia automatyczna. Ford C-Max. Bez opisu, Nygus, skup się. Właśnie kończy mi się bateria. 39 900. Rok 11. Grand Espace. 217 przejechane, 2 litry turbo, benzynka, 170 koni. Dobry silnik do gazu, można zaczipować. Skrzynia manualna, półskóra, panorama. Przeważnie były dobrze wyposażone. Nie wygląda źle, za chwileczkę padnie mi bateria. Może nagram jeszcze dwa sprzęty, może zdążę. Jeśli nie, to już teraz papa. Muszę lecieć do auta, wymienić baterię. 45 900. Rok 15. Transit Connect. 229 przejechany, 1.5 diesel, 100 koni. No i może tutaj jeszcze dwa busy, a resztę dokończymy potem, jak wymienię baterię, wciągnę bułę. Tak, wziąłem sobie bułkę na ten wyjazd, ponieważ nie wpłacacie kasiurki. 49 900, 280 przejechane, 1.6 diesel, 115 koni, 200, aha, 280 mówiłem, Traffic, rok 15. Wersja long, czyli przedłużony. Nygus się galopujesz. Mamy Mercedesa chłodnie i po tym Mercedesie Nygus zrobi siusiu, zje bułeczkę, zapali fajeczkę. 79 900, 586 przejechane, rok 14, Sprinter, chłodnia.
Przypominam, Radom, ulica Warszawska 141. Odszukajcie sobie Kugę albo obojętnie który samochód. Jak znajdziecie kontakt telefoniczny, dzwońcie. Podobno wszystkie te auta należą do jednego sprzedawcy. Dobra, idę zrobić siusiu, wciągam bułę, palę fajeczkę i lecimy dalej z tymi sprzętami. Do następnego, pozdrawiam. Ale się wiatrzysko rozbrykało.